Dzień dobry, firma Q A D od ponad dziesięciu lat na rynku polskim, ponad trzydzieści lat na rynku światowym. Globalny dostawca systemów klasy E R P. Tworzymy, rozwijamy nasze produkty pod sektor produkcyjny. W tym roku, y, kolejna edycja Q A D Enterprise Application dwa tysiące dziewięć i o tym chcemy z Państwem rozmawiać.
Najnowsza oferta firmy Q A D skierowana jest do menadżerów firm produkcyjnych, tak by w jak najlepszym stopniu wesprzeć zarządzanie firmami produkcyjnymi. Oparta jest o cztery podstawowe komponenty: On Demand, Enterprise Asset Management, przyjazny interfejs kropka net i Transportation. Przyjazny interfejs to przede wszystkim mapy procesów i sprawne raportowanie, coś, co pozwala stabilizować firmę i we właściwy sposób ją kontrolować. Platforma On Demand to sposób na tanie i skuteczne wdrożenie systemu informatycznego bez konieczności zakupu licencji. Sposób pracy w systemie Software as a Service. Enterprise Asset Management to skuteczność i wydajność w wykorzystaniu parku maszynowego i zarządzaniu wydajnością w każdej firmie produkcyjnej. Transportation to moduł pozwalający zarządzać i oszczędzać w sferze transportu i wysyłek, co staje się konieczne w czasach kryzysu finansowego.
Zapraszamy do nas na rozmowy, zachęcamy do kontaktów. Dziękuję bardzo.